Siema, ja jestem Jaboleks jeden trzy jeden jeden. Ten film jest z serii Minecraft Interaktywnie, czyli wy w komentarzach decydujecie, co się stanie na wyspie. Te najbardziej łapkowane komentarze po, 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 postaram się spełnić. No i tak, przepraszam bardzo, że jest inna mapka, tylko no już nie ma tutaj nigdzie ziemi, nigdzie. Tylko jest skała macierzysta, jej się nie dało usunąć, ponieważ zmieniłem mapkę, ponieważ trzy razy usuwałem mapkę, ponieważ chciałem między odcinkami ten, na, no, no, dobudować plantację takich oto drzewek, no i niestety mi nie wychodziło, ciągle spadałem i później nie rodziłem się na wyspie. A więc dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki i będzie nosił nazwę Minecraft Interaktywnie Budowa Domku. A więc zdobyłem sobie dużo, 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 dużo materiału, znaczy dużo, sporo desek. I dokończymy sobie domek. Zrobiłem sobie tylko taki w miarę szkic i jedną ścianę tutaj. Teraz sobie zrobię, nie chcę, żeby on był cały z kobla, ponieważ wszystko jest z kobla, to by wyglądało jak jakaś, nie wiem, ruina, czy tam wykop-, wykopaliska kamienia, nie wiem, jakby to nazwać. Uhuhuhuhu. I tak, tutaj może to was bardzo nudzić, nie wiem, dla niektórych jest to bardzo fascynujące, budowa domku to jest coś przepięknego, niestety dla mnie nie jest zbytnio piękne, więc Jezu. Dla mnie to jest po prostu tragedia. <clears throat> No i widzicie, czegoś się nie lubi, to tak właśnie się kończy. Dobra, tutaj sobie zbudujemy. Ja chętnie bym tutaj zrobił sobie te dwie takie małe ścianki z tego, z, ze szkła. Takie szyb, z, ze szyb, ale niestety nie mam piasku. Tam jest dalej wysepka, to jak do niej pójdę, to jak zniszczę ten piasek, to sobie wezmę, wezmę sobie, zrobię z niego szyby. Ale póki co nie mam tego piasku, więc nie będę się już nastawiał na niego. Yy, teraz tak, tu. Jezu, aż mi niedobrze czegoś nie lubię tak robić, nie bu-, nienawidzę budować domu. Właściwie to ja nic nie lubię, co prawda nie jestem jakimś mi-, Minecraftowcem czy kimś tam. Po prostu gram sobie, żeby tak for fun, dla zabawy. Z nudów, bo Call of Duty cztery przeszedłem już na każdym poziomie po trzy razy, więc mi się znudziło. Battlefield trzy dzisiaj chyba będę kupował. Jeżeli znacie jakąś fajną gierkę typu coś jak Call of Duty cztery, znaczy ogólnie Call of Duty, no to z dobrą grafiką, co się można nieźle pobawić i też jest w trybie wieloosobowym, to jak możecie, to podajcie link. Nie mam już desek. Oj, to będzie lipa. Dobra, to sobie zrobimy dach z tego. Z cobblestone'a. Z bruku, no teraz już się zmienił, to chyba cobblestone.
Zrobimy sobie dla odmiany daszek. Tylko wiecie, czego nie przemyślałem?